To jak? Kogo przyciągasz? Kogo przyciągasz do swojego życia? Sprawdzamy. Kogo przyciągasz? Och, a pięknie przyciągasz, pięknie. Masz ogromną potrzebę spędzania czasu w przyjemności, na rozmowach, na bliskości. W takiej trochę lekkiej tajemniczości, może niedomówieniu, ale zdecydowanie również na tworzeniu. Pragniesz być w tej relacji bardzo blisko, bardzo czule, ale jednocześnie zachować swoją niezależność i tożsamość. I tylko na to się w tym momencie jesteś w stanie zgodzić. Chcesz pozostać wolnym duchem, a mimo to w dobrej zabawie i w dobrze spędzonym czasie. Brawo!